Na kręgielni Brzeskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji odbył się mikołajkowy turniej kręglarski.
Organizujemy turniej mikołajkowy już od kilku lat dla dzieci, szczególnie dla dzieci, bo dzieci są chyba najważniejsze i warto w te dzieci inwestować i organizować takie turnieje. Organizatorem turnieju jest Urząd Miejski w Brzesku, pan burmistrz Grzegorz Wawryka, prywatni sponsorzy, no oczywiście my jako BOSiR i Zarząd Osiedla Okocimskie i Zarząd TKKF-u Sokół. Dzieci startują w kategoriach wiekowych do 13 lat i od 14 do 17 w kategoriach chłopcy, dziewczynki i zawodnicy, którzy już u nas trenują, czyli mają licencje kręglarskie, grają w osobnej kategorii. Dzieci grają się na zasadach, rzucają po 5 rzutów na każdym torze, czyli 20 rzutów, łącznie sumuje się punkty z torów, no i najlepszy oczywiście wygra i zdobędzie puchary i medale. Każdego roku coraz więcej dzieci przychodzi, przybywają dzieci z innych miejscowości. Teraz gością dzieci, młodzież ze Szczurowej i dziękujemy panu wójtowi Zalewskiemu za organizację i pomoc dojazdu tych dzieci, bo to faktycznie piękna sprawa, jak ktoś zajmuje się dziećmi i potrafi zorganizować dla nich dojazd, żeby przyjechały na ten dzień, zagrały w te kręgle. Kręgle staną się taką bardziej popularną grą, tym bardziej, że mamy nowy obiekt wyposażony już w nowoczesną aparaturę, komputery sterowane komputerem są kręgle, także dzieci się bardzo angażują, lubią w to grać i widać, że to cieszy się coraz większą popularnością.
Turniej nie był jedyną atrakcją przygotowaną dla dzieci i młodzieży.
Przygotowaliśmy tutaj trenażer, na którym trenujemy zimą. To znaczy po sezonie mamy zajęcia na trenażerze jeden dzień w tygodniu i basen drugi dzień w tygodniu, żeby oni nie wyszli z sprawy, jeżeli chodzi o sprawność fizyczną, o przygotowanie do sezonu nowego. Mamy około 16-17 zawodników stale. Co roku robimy nowy nabór nowych młodych zawodników i trenujemy dwa razy w tygodniu. Jeździmy na zawody do Tarnowa i do województwa podkarpackiego na tak zwany Puchar Smoka. Dzisiaj jest dobrze. Mamy nadzieję, że będzie to nowy nabór do sekcji. Mamy z kilku szkół podstawowych tutaj zawodniczki, zawodników i mam nadzieję, że będzie to znowu nowych zawodników tutaj przygarniemy do sekcji.
Uczestnicy tego wydarzenia pozytywnie ocenili turniej i atrakcje, które mu towarzyszyły.
Bardzo, bardzo jest fajny, jest dużo osób, można bardzo fajne nagrody wygrać. Już od 2 lat chodzę na sekcję kręglarską. Jest śmiesznie, wszyscy się bawią bardzo dobrze. Jest Święty Mikołaj, rozdaje cukierki. Każdy jakoś tak wesoło jest.
Bardzo fajny jest i się fajnie gra. Tak, i u góry nawet jest ładnie. Mają tam dużo sprzętów do I do zabawy. Bo można ująć, że dużo punktów nazbierają, ale bardzo ciężko się w ogóle gra, bo są średnie kule, ciężkie i lekkie. Mają też inaczej poustawiane kręgle niż zazwyczaj.
A bardzo fajnie, już nie jeden raz na takim turnieju byłam. Strach, przede wszystkim strach, że coś nie wyjdzie, że się nie uda, że się kula źle rzuci albo ręka coś będzie krzywo.
Mikołajkowe zawody zgromadziły wiele osób. Były one okazją do sprawdzenia swoich umiejętności na kręgielni, ale też sposobem na dobrą zabawę w miłej atmosferze.